Рубль – самая твердая валюта.
Rubel w tym tygodniu był najsłabszy od początku wojny. Niektórzy w Rosji oskarżają nawet Bank Centralny i jego szefową o zdradę stanu i celowe działanie, by zniszczyć Rosję. Rosyjskie cmentarze rosną w oczach, a w tamtejszych kostnicach nie ma miejsca na nowe zwłoki poległych żołnierzy. Natomiast niektóre jednostki nie mają nawet wystarczającej liczby czarnych worków, aby przewieźć ciała kolegów. Z drugiej zaś strony kremlowskie media twierdzą, że ten problem dotyczy głównie Ukraińców w przyfrontowych miejscowościach. Pojawiają się kolejne dowody na zbrodnie wojenne rosyjskiej armii, tym razem Czeczeńców z Achmata. Rosyjscy szturmowcy jako żołnierze jednorazowego użytku. Rosjanie zdobyli Darino w obwodzie kurskim. To i wiele innych informacji w dzisiejszym podsumowaniu wojny na Ukrainie. Zostańcie ze mną, a nie pożałujecie. Zapraszam. Zanim zaczniemy, chcę wam tylko powiedzieć o kilku nowościach, które właśnie pojawiły się w naszym sklepie. Herbatka Litchi Bowl na pewno zrobi wrażenie na niejednej osobie. Po zalaniu wodą rozkwita jak kwiat, a jej delikatny smak i kwiatowe nuty zachwycą każde podniebienie. Natomiast tropikalny kameleon to herbata zmieniająca kolory niczym właśnie to nietuzinkowe zwierzę, określane z greckiego lwem na ziemi. Ta zielona herbata z dodatkiem klitorii ternateńskiej zmienia kolor po dodaniu cytryny. Tropikalne nuty tego trunku przeniosą was w ciepłe klimaty, nawet w chłodne lub zimowe dni. To jednak dopiero początek. W tym tygodniu pojawiają się nowe zestawy prezentowe idealne na Mikołajki czy święta. Zatem sprawdźcie naszą stronę i znajdźcie coś wyjątkowego dla siebie i bliskich. A teraz zaczynajmy. Kolejny raz potwierdzają się informacje o bestialstwie dowódców z rosyjskiej armii, tym razem czeczeńskiej jednostki Achmat walczącej po stronie Rosji. Formacja ta związana z Ramzanem Kadyrowem wielokrotnie oskarżana była o brutalne działania wobec ukraińskich jeńców wojennych. Już w sierpniu 2024 roku pojawiły się doniesienia o nagraniach, na których rosyjscy żołnierze mieli dokonywać dekapitacji na ukraińskich żołnierzach wziętych do niewoli. Ukraińska prokuratura generalna bada te przypadki jako zbrodnie wojenne. Podobne akty okrucieństwa miały miejsce również w rejonie Bachmutu i Siewierodoniecka. Według dziennikarzy śledczych członkowie formacji Achmat uczestniczyli w wielu aktach bestialstwa, które miały na celu zastraszenie i demoralizację ukraińskich żołnierzy. Na przykład w Siewierodoniecku zidentyfikowano żołnierza tej formacji, który był odpowiedzialny za tortury i brutalne egzekucje. Te działania są potępiane przez międzynarodowe organizacje zajmujące się prawami człowieka. Relacja jednego z wziętych do niewoli rosyjskich żołnierzy mówi sama za siebie.
Мы откатились на наши старые позиции, сидели там, где непосредственно там уже нас взяли
Wycofaliśmy się na nasze wcześniejsze pozycje, tam gdzie ostatecznie nas schwytano. Żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy dostali się do niewoli.
солдаты вооруженных сил Украины в плен.
Dowódca kompanii wydał takie rozkazy, których nikt nawet nie zamierzał realizować.
Нас вот командир роты Отдавал распоряжение такое, ну, никто его, соответственно, выполнять даже не планировал, что включаете камеру на телефоне, записываете видео, как отрезаете, если попадет кто-то в плен из ВСУ, отрезаете голову.
Powiedział, aby włączyć kamerę w telefonie i nagrać wideo, jak odcinają głowę, jeśli ktoś z sił zbrojnych Ukrainy dostanie się do niewoli. Jeśli podczas tej akcji przyjechały 4 grupy ludzi, którzy podpisali kontrakt w zamian za wolność, dowódca oznajmił: jeśli zobaczycie, że uciekają, strzelajcie im w plecy.
Если у нас вот в этот раз приехало 4 группы, ну, так скажем, из лагерей, подписавших контракт взамен на свободу, он сказал, если вы увидите, что они бегут, расстреливайте их в спину.
To znaczy, że mieliśmy zabijać swoich.
То есть убивать своих же.
Jeśli ktoś po prostu się przestraszył albo zdecydował się wycofać, według jego słów, mieliśmy ich zastrzelić.
Если человек просто испугался, человек решил отступить, мы должны были, по его словам, их расстрелять.
Zresztą sam Kadyrow chyba najlepiej wyjaśnił całą tą sprawę, zamieszczając na swoim telegramie następujący wpis, w którym, jak to on zwykł, najpierw musiał się pochwalić, kto do niego pisze oraz opluć cały zły i zgniły Zachód, co nie przeszkadza mu paradować w Cybertrucku, aby na koniec dodać, że cofa wcześniej wydany rozkaz. Posłuchajcie.
Do Departamentu Rozpatrywania Wniosków Administracji, głównego szefa i rządu Republiki Czeczeńskiej w ciągu ostatnich kilku dni wpłynęło na moje nazwisko ponad 2000 listów od mieszkańców Ukrainy. W tych listach proszą oni o uchylenie wydanego przeze mnie wcześniej rozkazu, by nie brać do niewoli żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy. Listy mają różną treść. Piszą zarówno kobiety, których bliscy zostali zmobilizowani, jak i mężczyźni przebywający na linii frontu wbrew swojej woli. Jednak powód prośby jest we wszystkich oświadczeniach taki sam. Poddanie się rosyjskim żołnierzom to jedyny sposób na przeżycie dla tych, którzy zostali wysłani do okopów wbrew swojej woli. Tym bardziej, że żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy od dawna wiedzą, iż w oddziałach specjalnych Achmat traktuje się jeńców w sposób humanitarny. Z radością stwierdzam, że osoby te rozumieją, iż są ofiarami zachodniej tchórzliwości i podłości. Są wysyłani do okopów przez polityków Europy i USA, a władze ich kraju to skorumpowane marionetki i faszyści. Odpowiadam wszystkim wnioskodawcom tutaj, na moim oficjalnym kanale. Wcześniej wydany rozkaz dla żołnierzy Achmatu, aby nie brać jeńców, został uchylony. Ci, którzy zechcą poddać się rosyjskim wojskom, będą żyć. Pozostałym nie zazdroszczę.
Ostatnie miesiące wojny na Ukrainie przynoszą szokujące rekordy związane z działaniami rosyjskiej armii. Po jednej stronie mamy dramatyczny wzrost liczby dziennych strat potwierdzony przez BBC oraz zespół wolontariuszy, po drugiej równie rekordową liczbę rekrutów do armii, której desperacja zaczyna przypominać bezlitosną maszynę wysyłającą ludzi na tamten świat. BBC wraz z niezależnymi badaczami ustalili, że od początku inwazji zginęło 78 429 rosyjskich żołnierzy. Liczba ta nieustannie rośnie. Dane za wrzesień, październik i listopad pokazują, że wskaźnik zgonów jest 1,5 raza wyższy niż rok wcześniej. A codziennie donosi się o śmierci średnio 152 osób. Oznacza to wzrost o około 60% względem początku 2023 roku. Rosyjska ofensywa w obwodzie donieckim, szturm na Wułedar czy walki o Pokrowsk to tylko niektóre z przykładów operacji, które pochłaniają setki istnień każdego dnia po obu stronach barykady. Ale oczywiście w oficjalnym przekazie rosyjskich mediów do punktu poboru wręcz ustawiają się kolejki chętnych.
Często rozmawiam z ludźmi. Opowiem o pewnych przypadkach, które miały miejsce. Ojciec udaje się do syna, który walczy w obwodzie kurskim, a z kolei syn, widząc to, podejmuje decyzję o zaciągnięciu się na służbę kontraktową. Tak samo zdarza się odwrotnie. Ojciec wstępuje do wojska, a jego syn idzie w jego ślady. Liczba takich przypadków znacząco wzrosła, ponieważ ludzie widzą, co się dzieje i po prostu nie potrafią na to patrzeć obojętnie.
W rzeczywistości sposób rekrutacji sporej części nowych żołnierzy przypomina mieszankę przymusu, manipulacji oraz obietnic bez pokrycia. Niestety obawiam się, że na Ukrainie jest podobnie, bo kto przy zdrowych zmysłach chce iść niemal na pewną śmierć po kiepskim lub żadnym przygotowaniu do walki na froncie. Wróćmy jednak do samej armii agresora, bo tu rodziny żołnierzy relacjonują, jak ich bliscy w ramach tak zwanych wakacji kredytowych stają się częścią maszyny wojennej, nie zdając sobie sprawy z ryzyka. A gdy już trafią na front, w najlepszym przypadku przeżyją kilka tygodni. Dane wskazują, że żywotność nieprzeszkolonego szturmowca to zaledwie od 2 tygodni do miesiąca. Rzadko się zdarza, żeby szturmowiec taki przeżył na froncie dłużej. Wartość ich życia w oczach dowódców jest żadna. Żołnierze narzekają na wszystko: słabe wsparcie, szalone misje niekompetentnych dowódców i co gorsza dla nich, często nie mają nawet podstawowego przeszkolenia.
Jeśli ktoś brał udział w naszym szkoleniu, strzelał ostrą amunicją od 3 do 4 razy w ciągu całego miesiąca.
Стреляет, кто занимался нами, и потом все. Занимались самообучением. Стреляли за весь месяц чуть больше, раз 5-6 боевыми патронами, по 3, по 4 рожка.
Czasami trochę więcej, może 5 lub 6 razy. A przez resztę czasu mieliśmy tylko efekty dźwiękowe.
А все остальные разы у нас были звуковые эффекты по типу ра-та-та-та-та, та-та-та, пах-пах-пах, убил, убит, убит, убит.
Ta, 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 ta. I słyszeliśmy papachu zabity, zabity i zabity.
Подготовка нулевая, ребята.
Zabici, a trening praktycznie zerowy.
Нулевая.
Подготовки было ноль. То есть то, что там пишут в интернете,
Ludzie piszą nam w internecie, że orientacja na mapie to podstawa, ale tak naprawdę poziom szkolenia był zerowy.
ориентировка по картам. Я карты вообще не видел, он тоже не видел.
Ja w ogóle nie widziałem żadnych map. On też ich nie widział,
Нет.
Ты не видел?
nikt z nas ich nie widział. Są u nas ludzie, którzy
Не видел.
Я не видел.
У нас есть люди, которые вообще, в принципе, за все это время не стреляли ни разу, их отправляют.
przez cały ten czas w ogóle ani razu nie strzelali, a mimo to ich wysyłają. Oni nie są kontraktorami. Nie są kontraktorami,
Они контрактники.
То есть они не контрактники.
a jednak ich traktuje się jak kontraktorów.
Они контрактники. Плюс метание гранат.
Co więcej, rzutu granatami w ogóle nie widzieliśmy.
Я гранаты от слова совсем не видел.
Granatów dosłownie nigdy na oczy nie widziałem. Przyjechałem tutaj myśląc, no dobra, teraz będą zajęcia z orientacji w terenie na podstawie map.
Я сейчас пришел сюда, я такой, ну вот, сейчас будет ориентирование по картам, метание гранат, эфки, не эфки, вообще без разницы.
Rzucanie granatów czy jakiekolwiek manewry z olejem, to wszystko jest bez znaczenia.
Нету ничего.
Opowiem wam, jak zostałem starszym strzelcem.
Рассказываю, как я стал старшим стрелком.
Leżałem na łóżku, kiedy dowódca plutonu powiedział: teraz jesteś starszym strzelcem.
Я лежал на кровати, мне командир взвода сказал, ты теперь старший
Gratuluję.
Cudownie, pomyślałem. Teraz jestem starszym strzelcem. Mam teraz swój własny granatnik, tylko jak się nim posługiwać? Wygląda na to, że muszę sam się wszystkiego nauczyć i improwizować.
Dowódcy przekazują im przestarzały sprzęt, który ani nie chroni ich, ani nie daje przewagi na polu bitwy. Braki są tak duże, że od początku wojny istnieją przekazy o tym, że żołnierze zmuszani byli kupować ekwipunek za własne pieniądze. A i tak później dowódcy traktują ich jak odczłowieczoną własność lub współczesnych niewolników. Wymownym przykładem tego, jak wygląda krótkie życie na froncie większości z tych żołnierzy, jest wiadomość, jaką przed paroma dniami nagrali oni do aktualnego ministra obrony Andrieja Biełousowa, który pewnie bardzo się nią przejął, podobnie jak wieloma innymi.
Żołnierze kontraktowi, stacjonujący obecnie w Donieckiej Republice Ludowej, na kierunku Gajdara, chcą zwrócić się do ministra obrony Andrieja Abramowicza Biełousowa oraz najwyższego dowództwa w sprawie sytuacji, jaka ma miejsce w 36. Brygadzie 20. Armii. Chodzi o stosunek do żołnierzy kontraktowych i chaos, który tu panuje. Żołnierze są wysyłani na pewną śmierć bez przeprowadzenia rozpoznania lub na podstawie nieprecyzyjnych danych wywiadowczych, bez żadnego wsparcia artyleryjskiego, a jedynie z karabinem automatycznym i 4 granatami, mając za zadanie zdobywać umocnione pozycje. Wszystko to odbywa się bez jakiejkolwiek pomocy ze strony Federacji Rosyjskiej, ani wsparcia w postaci sprzętu wojskowego. Co więcej, od nas zbiera się pieniądze na budowę schronów, zakup radiostacji, mundurów, żywności, wody i leków. Wszystkie te zakupy są dokonywane z własnych środków, które otrzymujemy w ramach kontraktu. Nie widzimy żadnej pomocy humanitarnej, którą zbierają życzliwi ludzie. Nic z tego nie trafia do nas, zwykłych żołnierzy. Wszystko osiada w punktach handlowych, takich jak sklepy wojentorgu, gdzie następnie sprzedaje się nam to za ceny czterokrotnie wyższe. Pozostała pomoc humanitarna trafia w nieznane miejsca. Prosimy o rozpatrzenie naszych skarg i podjęcie odpowiednich działań. My, żołnierze, przybyliśmy tutaj, aby bronić ojczyzny, walczyć z faszyzmem. A tymczasem spotykamy się z takimi nadużyciami ze strony Donieckiej Republiki Ludowej wobec zwykłego żołnierza Federacji Rosyjskiej. Po tym apelu być może już nigdy nas nie zobaczycie.
Krytycznym problemem jest także brak wsparcia medycznego. Ranni czekają na pomoc przez wiele dni, czasem bezskutecznie. Historie o żołnierzach, którzy umierają w okopach z powodu zakażenia ran, brzmią tak mrocznie jak opowieści z czasów wojen światowych.
A jednak to się dzieje. Problemy rosyjskiej armii nie kończą się na froncie. W szpitalach polowych i zapleczu medycznym brakuje wszystkiego, od podstawowych leków po odpowiednie wyposażenie. Wolontariusze przekazują setki ton zaopatrzenia medycznego, ale nawet to nie wystarcza, bo system wojskowy po prostu nie działa. Szokujące relacje z frontu mówią o żołnierzach, którzy w wyniku poważnych obrażeń pozostają bez ewakuacji. W jednym z najbardziej wstrząsających przypadków ranny żołnierz spędził 17 dni w okopach z raną, w którą wdało się zakażenie. Aby przeżyć, zdecydował się na amputację własnej nogi nożem.
Ranny żołnierz z Jakucji spędził 17 dni w okopie, gdzie był zmuszony samodzielnie amputować swoją nogę, by uniknąć śmierci z powodu zakażenia krwi. Żołnierz został ranny, a jego rana zaczęła się ropieć. Nikt z towarzyszy nie odważył się przeprowadzić amputacji, a później towarzysze już nie żyli. Tymczasem stan nogi dramatycznie się pogarszał. Wtedy, w akcie desperacji, postanowił sam odciąć sobie nogę nożem. Po tej improwizowanej amputacji przeżył w okopie jeszcze 17 dni, aż została go odnaleziona i uratowana przez grupę ewakuacyjną.
Historia taka jak ta, zamiast wywoływać refleksję nad losem żołnierzy, została przedstawiona w rosyjskich mediach jako przykład heroizmu. Tylko czy aby na pewno jest to przejaw bohaterstwa, czy może bardziej akt desperacji człowieka, który wciąż chciał żyć i wrócić do swojej rodziny. Cena tej wojny nie jest mierzona w zdobytych terytoriach, ale w cierpieniu zarówno ukraińskiego narodu, jak i rosyjskich rodzin, które pozostaną na zawsze okaleczone przez politykę swojego włodarza lub, mówiąc szerzej, państwa. Jak doskonale wiemy, Rosjanie za wszelką cenę chcą odzyskać utracone na rzecz Ukrainy tereny w obwodzie kurskim. Podobnie było w przypadku miejscowości Darino, nad którym w tym tygodniu po 2 miesiącach usilnych prób w końcu udało się im przejąć kontrolę. Obecnie dążą do zdobycia miejscowości Plewa. Według jednego z ukraińskich dowódców Rosjanie zaczęli zmieniać taktykę w regionie. Zamiast chaotycznych prób przełamania frontu, coraz częściej stosują metodyczne szturmy w małych grupach, naśladując tym samym działania najemników z grupy Wagnera. Ukraińscy żołnierze, korzystając z amerykańskich pojazdów BMP Bradley, skutecznie odpierali dotąd rosyjskie ataki. Jedno z nagrań dokumentuje akcję ukraińskiego oddziału, który miał za zadanie zatrzymać kolumnę przeciwnika. W trakcie walk jeden rosyjski transporter opancerzony został całkowicie zniszczony, a drugi uszkodzony. Jednak jak pokazuje nagranie, sytuacja wcale nie była łatwa, bo w wyniku kontrataku Rosjan ukraiński BMP został uszkodzony przez wrogiego drona, co zmusiło załogę do ewakuacji. Mimo to Ukraińcom ponoć udało się odzyskać pojazd, a nawet zdobyć rosyjski transporter jako trofeum, co z pewnością w takich przypadkach może budować morale innych, tym bardziej że wiemy doskonale, iż gdyby przekaz medialny miał decydować o zwycięstwie, to już dawno mogliby ogłosić wygraną. No ale rzeczywistość jest zdecydowanie bardziej brutalna. Z innego udostępnionego w mediach raportu wynika, że 225. Batalion Szturmowy, używając dronów, monitorował wyniki rosyjskich działań w regionie Kurska. Na jednym z nagrań zidentyfikowano 24 zniszczone lub uszkodzone jednostki rosyjskiego sprzętu wojskowego na odcinku drogi o zaledwie długości około 1,5 kilometra. Zostawmy front i przejdźmy teraz do rosyjskiej gospodarki. Otóż części rosyjskiego społeczeństwa chaos zagląda codziennie w oczy i to od lat. Na śmietnikach supermarketów roi się z miesiąca na miesiąc od emerytów, którzy szukają w kontenerach produktów, którym skończył się termin przydatności. I żeby była jasność, to nie są przedstawiciele friganizmu działający na rzecz ekologii, których łączą idee sprzeciwu wobec marnotrawstwa. Tych ludzi do grzebania w śmietnikach za pożywieniem zmusiła bieda i głód.
Путин! Путин президент мира! Ура!
Он, блядь, Россию поднял с колен.
Ale gdzie indziej, rzecz jasna, nie przy śmietnikach, słychać głos kreatora, a może kreatury Wielkiej Rosji, kogoś, kto przechwala się, że rosyjskie rakiety są równie dobre jak amerykańskie ATACMSy, a nawet lepsze.
Masa głowicy bojowej w ekwiwalencie trotylowym jest w przybliżeniu taka sama, lecz zasięg Iskandera M jest większy. Nowa amerykańska rakieta pod względem parametrów nie przewyższa rosyjskich odpowiedników pocisków bazowania powietrznego.
Ракета воздушного базирования «Storm Shadow» французская и немецкий «Таурус» имеют боевую часть 450-480 килограммов тротилового эквивалента, дальность 500-650 километров, 651
Co więcej, francuska i niemiecka wersja mają podobną głowicę bojową. Masa głowicy wynosi od 450 do 480 kg w ekwiwalencie trotylowym. Zasięg wynosi od 500 do 650 km, przy czym 650 km to zasięg niemieckiej rakiety.
Российский аналог этих систем – это ракета воздушного базирования К-101. Имеет сопоставимую по мощности боевую часть, но значительно превышает каждую из систем европейского производства по дальности.
Rosyjskim odpowiednikiem tych systemów jest pocisk bazowania powietrznego CA-101, który ma porównywalną głowicę bojową, ale znacznie przewyższa wszystkie systemy produkcji europejskiej pod względem zasięgu.
Новые американские ракеты ПСМ, как я уже сказал, и Джонсон по своим характеристикам уступают российским аналогам.
Nowe amerykańskie pociski manewrujące, jak już wspomniałem, oraz wersje pierwszego Johnsona pod względem parametrów ustępują rosyjskim odpowiednikom.
Мы знаем, разумеется, сколько соответствующих
Tyle że nie dość, iż towarzysz Władimir czyta z kartki jak leci i nie do końca ze zrozumieniem, to z pewnością zapomina, że ta dumna deklaracja przesiąknięta jest krwią i desperacją zwykłych Rosjan. I gdyby Europa wierzyła we wszystko, co ma do powiedzenia, to już dawno chodzilibyśmy w zimę w sandałach, tyle że w naszym pięknym kraju Część przyodziałaby chociaż skarpety. Tak, towarzyszu Wowa, nie inaczej. A tak na poważnie, to nie wiem jak wy, ale ja osobiście uważam, iż dyskusje o rakietach zyskują coraz bardziej surrealistyczny wymiar. Gdy słyszymy, jak rosyjski włodarz czytając z kartki stwierdza, że Storm Shadow, nowoczesne rakiety brytyjskie lub amerykańskie ATACMSy są rzekomo gorsze od tych rosyjskich. I co więcej, Amerykanie ponoć próbują naśladować Rosję. Czy to prawda, czy raczej kolejna propagandowa gra Kremla? W sumie trudno powiedzieć, ale odkąd pamiętam, włącznie z moją wizytą w Rosji około 25 lat temu, to oni ciągle kopiowali Zachód, a nie odwrotnie. I dobrym podsumowaniem tego jest wypowiedź pewnego amerykańskiego emeryta rosyjskiego pochodzenia, który 45 lat wcześniej uciekł do Stanów. Jego słowa wydają się być do bólu prawdziwe. Posłuchajcie.
A jesteśmy już tutaj 45 lat.
Живем уже здесь 45 лет. Мы покинули любимый родной Советский Союз, о котором мы совсем не жалеем.
Opuściliśmy ukochany Związek Radziecki, za którym wcale nie tęsknimy. Żal nam ludzi, którzy tam wciąż żyją.
Жалко людей, которые там живут.
To, co tutaj jest dobre, to fakt, że niczego nie trzeba się bać.
Что хорошо здесь, ничего не надо бояться. У меня деньги официально в банке, я уплатил налоги, и я никого не боюсь.
Mam pieniądze legalnie w banku, zapłaciłem podatki i nikogo się nie obawiam.
И вот это очень хорошо, что в этой стране.
I to jest właśnie wspaniałe, że w tym kraju czuję się zadowolony z tego, że uciekliśmy od tego wszystkiego.
Я доволен, что мы убежали от этого всего, что здесь нет этого, что там один человек захватил власть и делает все, что хочет, и бедные молодые ребята гибнут ни за что, ни за что.
Tutaj nie ma sytuacji, w której jedna osoba przejmuje całą władzę i robi co chce, a biedni młodzi ludzie giną bez powodu. Zupełnie bez sensu.
No wiecie, Stany Stanami, emeryci emerytami, a kremlowscy specjaliści swoje.
Самая твердая валюта.
Najstabilniejsza waluta. Jeśli nastąpi spadek, to jedynie tymczasowy.
Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации, особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем.
W różnych okolicznościach, zwłaszcza w dzisiejszym trudnym świecie, w którym obecnie żyjemy, zdarzają się różne sytuacje.
И сегодня страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех
Dziś nasz kraj znajduje się w niełatwym położeniu, ale jak zawsze wyjdzie zwycięsko z każdej trudności i problemu.
ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку, и будем всячески поддерживать его стабилизации курса рубля.
Życzymy powodzenia naszemu bankowi centralnemu i będziemy go wspierać w działaniach na rzecz stabilizacji kursu rubla.
O cholera, a nasz MBP wszystko ładuje w złoto, a tu Moskwa radzi druzja, wsie dzięgi w rubla. Da, da. Wróćmy jednak do owych problemów rosyjskiej waluty, bo wiecie, to jest tak, że jak ciągle okłamuje się obywateli, to w którymś momencie można przeholować. Gwałtowny spadek rubla poważnie rozgniewał i zrobił wrażenie nawet na ludziach lojalnych wobec Putina. Rosnące ceny, perspektywa przyspieszenia inflacji, a co najważniejsze, kłamstwa władz znacząco wpłynęły na ogólne postrzeganie obecnych sukcesów Rosji.
I jej perspektyw na przyszłość. Niektórzy uważają nawet, że Bank Centralny i jego szefowa Elwira Nabiullina to zdrajcy, którzy celowo próbują zniszczyć Rosję. Inni uważają, że główną tragedią był przesadny import m.in. z Chin. Jeszcze inni zauważają, że wszystko jest winą Stanów Zjednoczonych i perfidnej polityki Joe Bidena wobec Rosji. Teraz już nawet zwolennicy Putina są pewni, że rosyjską gospodarkę nie czeka nic dobrego. We wtorek 26 listopada 2024 roku oficjalny kurs rubla w Banku Rosji w rozliczeniach na jutro sięgnął 110,5 rubla za euro i 105 rubli za dolara. Jeszcze bardziej słabnie rubel na platformach międzynarodowych. We wtorek dolar kosztował prawie 108 rubli, a euro ponad 113 rubli. To najniższe notowania rosyjskiej waluty od początku napaści Putina na Ukrainę. Rosyjski biznes przewiduje silną dewaluację, a Kreml kolejny raz chce znaleźć silne strony słabości narodowej waluty, by tak udobruchać obywateli, więc jak to zwykle bywa, trzeba szukać tematów zastępczych, jak na przykład rakieta Oresznik, tyle że nią ludźmi się nie nakarmi. Wiele więc wskazuje na fakt, iż związek między wojną a gospodarczą destrukcją jest kluczowy i staje się coraz poważniejszym problemem dla Kremla. Rosja, próbując zniszczyć Ukrainę, zmaga się z niezamierzonym efektem rykoszetu, spadkiem własnej pozycji na arenie międzynarodowej i pogarszającym się standardem życia obywateli. Wzrost cen towarów jest szczególnie bolesny dla przeciętnych obywateli, zwłaszcza w kraju, który jest jeszcze w dużej mierze zależny od importu, szczególnie z Chin i Indii. Rosnące koszty codziennego życia mogą prowadzić do rosnącego niezadowolenia społecznego, a tego towarzysz Putin i jego świta boją się najbardziej. Reasumując dzisiejszy materiał, należałoby zadać sobie pytanie, jaki więc cel ma ta wojna? Czy naprawdę chodzi o obronę kraju, czy raczej o bezsensowne marnowanie młodych istnień kosztem swoich chorych ambicji i strachu przed odpowiedzialnością, że gdy rosyjskie społeczeństwo przejrzy na oczy, kariera wierchuszki Kremla zakończy się tak, jak skończyła się w przypadku większości opresyjnych moskiewskich rządzących, czyli spektakularnym upadkiem. Codziennie po obu stronach barykady umierają niewinni ludzie, którzy nierzadko zostali zmuszeni do wzięcia udziału w konflikcie, którego nie rozumieją. Ich śmierć staje się częścią machiny, której głównym celem wydaje się być utylizacja ludzi i całkowite zniszczenie Ukrainy i narodu ukraińskiego. Kto może być następny? Chyba nie trudno się domyślić. Kraje bałtyckie i pewnie Polska, tak.
Tak jak już wiele lat temu mówił Lech Kaczyński. I tu apel do tych, którzy określają mnie antyrosyjskim lub proukraińskim. Cóż, może was zaskoczę, ale nie jestem ani jednym, ani drugim, tylko po prostu Polakiem. Gdybyście odrobinę mnie znali i mieli pojęcie o polskiej historii, nie pisalibyście takich głupot. A jeśli ktoś z was, będąc Polakiem, kocha Władka i Rosję, to proponuję spakować walizki i do Moskwy. Droga otwarta. To, że do krytykowania tamtejszych władz wcale nie trzeba być rusofobem, wystarczy jedna bardzo krótka historia. Otóż niecały rok temu, będąc na wakacjach, obok mnie swojego drinka sączył Rosjanin gruzińskiego pochodzenia, mieszkający o dziwo w Moskwie. I kiedy zapytał mnie, skąd jestem, bo zauważył, że mamy podobny tatuaż, odpowiedziałem: z Polski. A on na to, iż szkoda, że nasze narody teraz są skłócone przez naszych rządzących. Przyznałem mu rację, bo przecież tak jest. Po czym dodał, że gdyby nie pomoc polskiej mafii 20 lat wcześniej, to Ruscy nie daliby spokoju jego ojcu, kiedy przeprowadził się do stolicy, więc tym bardziej jest mu żal, że tak się pozmieniało. Na koniec wznosząc wspólny, symboliczny toast, i tak padło dobrze znane na zdarowie, bo my prostije ludziej, my druzja. Jak więc widzicie, wszędzie są ludzie, z którymi można rozmawiać i niekoniecznie przy drinku. Ale obecni kremlowscy rządzący nieraz udowodnili nam, Polakom, że najchętniej mieliby nas ponownie pod swoim kamaszem. A my na to nie pozwolimy. Czy więc obecny stan rzeczy obowiązujący w Rosji i agresywna polityka ma sens? Czy jest w niej miejsce na jakiekolwiek człowieczeństwo? Trudno, moi mili, znaleźć na to jednoznaczne odpowiedzi, ale jedno jest pewne, tak długo jak będą padać pytania, będzie istniała nadzieja na zmianę. I życzmy tak nam, Polakom, jak i obu zwaśnionym stronom, by ta lepsza zmiana nastąpiła możliwie szybko. Tyle z mojej strony. Napiszcie proszę w komentarzach, co wy o tym wszystkim, co dziś usłyszeliście, sądzicie. A ja dziękuję za waszą dzisiejszą uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć.
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.